Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadanka trochę na temat eventów i tego, co można by w nich trochę poprawić, żeby urozmaicić rozgrywkę. Tutaj bardzo ważne będą wasze komentarze, dlatego zapraszam oczywiście do dyskusji, więc możemy lecieć. Co mi się nie podoba w całej polityce eventów? Jest to monotonność w tych eventach i jeżeli się nie zgadzacie, to poczekajcie jeszcze do końca filmu, bo wszystko oczywiście będę wyjaśniał. Mianowicie zazwyczaj mamy te same eventy cały czas. Oczywiście ostatnio Supercell wprowadził Siege'a, ale to za chwilę. Cały czas mamy Showdown, Gem Grab, Bounty czy Heist, czyli atak na safe. Nie chodzi mi tutaj o nowe tryby, właśnie takie jak Siege, który jest super pomysłem i myślę, że naprawdę bardzo fajnie się sprawdził. Tylko na przykład to, co już mówiłem w którymś z odcinków, że żeby wprowadzić do Showdowna nowe modyfikacje. Podawałem tam różne przykłady oczywiście. Myślę, że wtedy gracze po prostu bardziej uczyliby się gry, mieliby też więcej zabawy, oczywiście chętniej graliby na Showdownach. No i to jest taki, myślę, że fajny pomysł. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, jakie modyfikacje moglibyśmy zobaczyć. Chodzi oczywiście takie coś jak te grzybki, które nas leczą, czy te meteoryty, które spadają, no to naprawdę bardzo ostatnio jeden usunęli, a nic nie dodali. No i to się bardzo rzadko zmienia, więc to jest pierwszy taki punkt, który mógłby Supercell rzeczywiście zmienić. Kolejny mój pomysł, taki w sumie troszeczkę przeniesiony z gry Clash Royale. To są takie tygodniowe eventy na danym trybie, na przykład Shotgun Event. Tutaj mielibyśmy do wyboru tylko 4 postaci w specjalnym menu wyboru postaci. Jest to Shelly, Bull i Daryl i chyba jeszcze Pam, można uznać ją, może to nie jest shotgun, bo to naprawdę daleko strzela, ale on ma bardzo duży rozrzut, ta broń, którą ona używa, a z bliska zadaje oczywiście wszystkie te kulki wtedy wpadają w cel i zadaje więcej damage'a. Myślę, że Pam też można by tutaj jakoś zaliczyć. Czy właśnie jakieś super eventy, czyli po prostu cały czas mamy załadowane nasze super umiejętności. No i po prostu trzeba wybrać taką postać, która ma tego ulta najlepszego, żeby grać nim cały czas. Na przykład ten ult Bulla się nie przydaje, no bo on by cały czas szarżował i to by było w sumie bez sensu. No a na przykład Shelly, no to byłaby naprawdę bardzo dobra postać na takim trybie i chodzi tutaj o zabawę, no ale też oczywiście o specjalne dobranie postaci i umiejętność używania super umiejętności. No też takim fajnym pomysłem byłby chyba Gold Rush, czyli po prostu załóżmy na Showdownie, bo tutaj są rzeczywiście no najwięcej opcji jest na ten tryb, żeby go modyfikować.
To jest też pomysł, żeby po prostu za każde zabójstwo zbierać sobie golda po prostu i wtedy nawet kiedy przegrywamy, ale zabijemy na przykład dwie postaci i umrzemy znaczy zajmiemy szóste miejsce, czyli stracimy pucharki, no to nadal mamy coś z tego i to jest cały czas słabe, że właśnie Supercell nie wprowadził nic takiego, co by nam rekompensowało to, że na przykład zabiliśmy dwie postaci na początku meczu, a potem zginęliśmy. No i tak naprawdę tracimy pucharki, a wszystkim graczom pomogliśmy my. Dawno nic się nie zmieniło w specjalnych eventach też, tych na dole, jeżeli sobie zeskrolujemy na dół, chodzi o boss fight ogółem i tam obrona sejfu, czy właśnie walka z bossem, czy bycie tym bossem i granie, przepraszam, z innymi graczami, no to te cały czas tryby się powtarzają. I akurat tam Supercell znowu nic nie wprowadza, a też fajnie by było coś takiego jakby off, no nie offline, ale coś właśnie z botami czy jakimiś wieżami, tak jak teraz w Siege'u wymyślili, żeby coś takiego dodać i fajnie było właśnie sobie w takim czymś po prostu się pobawić. No i co Supercell? Supercell naprawdę idzie w dobrym kierunku z Brawl Stars. Moim zdaniem o wiele bardziej zależy tej firmie na tej grze niż na reszcie tak naprawdę, bo w Clash Royale cały czas są turnamenty, czy to na początek sezonu, czy jakieś specjalne. Te karty już też trochę na siłę wprowadzane i tam tak niby idzie do przodu, ale tak naprawdę cały czas jest to samo, więc żeby w Brawl Stars tak się nie stało, Supercell będzie musiał w końcu jakieś nowe tryby wprowadzać i mam nadzieję, że będą to chociaż troszeczkę zbliżone do tych, co ja tutaj proponuję, bo takie ograniczenie do wyboru postaci byłoby naprawdę fajne i wyrównanie trochę szans tych graczy, którzy po prostu nie mają najlepszych postaci, takich jak Crow właśnie czy Leon. No bo wyobraźcie sobie na przykład event throwerów, czyli rzucaczy głupio brzmi, ale powiedzmy, że tak to można nazwać, czyli Dynamike i oczywiście Barley. Myślę, że czy tutaj do tego throwera można zliczyć Carla, nie wiem jeszcze jak on będzie grał, ale rzeczywiście też rzuca, no on to w ogóle jest nowym typem jednostki jak dla mnie. No i na przykład macie do wyboru tylko te dwie postaci, no i gracie sobie i sprawdzacie, która tak naprawdę jest lepsza. No oczywiście super pomysłem też jest, znaczy pomysłem, to jest akurat chyba oczywiste, że Supercell wprowadza nowe mapy. No i ostatnio posłuchał się community w taki sposób, że po prostu wprowadza mapy tworzone przez graczy, co jest naprawdę super i to jest jakby jedna z najwyższych możliwych dróg Do integrowania się z graczami i fajnie, że Supercell przy tej grze aż tak ich słucha. No też nie wprowadza często balansów, oczywiście raz na jakiś czas się zdarzają. No i mam nadzieję, że tych balansów naprawdę dużo nie będzie, bo to będzie psuło grę i jakby każda postać była tak dopracowana, że nie trzeba by ich było balansować, no to by było naprawdę fajnie i jeżeli byśmy uczyli się już jednej postaci, to po prostu ona na przykład po tygodniu nie byłaby kompletnie inną postacią. Także napiszcie, czy te tryby, oczywiście Siege tutaj jest takim powiewem świeżości, można powiedzieć, i na razie się nie znudził, ale no za jakiś miesiąc to już będzie normalny tryb, gdzie każdy już, że będą gracze oczekiwali czegoś nowego. I tak jak mówię, nie trzeba wymyślać nowych eventów, mogą zostać te 5 podstawowych plus te specjalne na dole, tylko po prostu modyfikować je albo wprowadzać specjalne tygodniowe eventy oprócz tych z bossem, albo modyfikować te z bossem i naprawdę to by było spoko. Więcej takiej mobilności, takiej zmienności w tych wszystkich eventach byłoby naprawdę mile widziane. Nie wiem, czy Supercell ma swój oddział polski, ale chyba nie, z tego co wiem, bo nawet support w Polsce działa po angielsku, czyli gdzieś z zagranicy. To fajnie by było, jakby to jakoś do nich dotarło. No i też często przeglądam sobie Reddita i tam są też różne fajne pomysły co do gry, więc jakby Supercell sobie tak wchodził na tego Reddita i czytał, to też by było fajnie, no bo rzeczywiście to gracze tworzą grę tak w 90%, no a co, bo zobaczcie, jakby było Brawl Stars, a nikt by w to nie grał, no to ciężko było to nazwać grą, bo w grę trzeba grać, dlatego więcej słuchania się community, społeczności i Supercell idzie troszeczkę w tą stronę, ale mógłby nieco bardziej i troszeczkę tą grę jakby nam, bo to jest takie wprowadzanie, znaczy wbijanie po prostu pucharków, jak najwięcej każdy chce mieć. Jest to o wiele większe pole manewru niż na przykład w Clash Royale, bo tam mamy o wiele mniej pucharków maksymalnych. Nie wiem, czy teraz jest ktoś wbił kiedyś 7000. Chyba tak, bo prawdopodobnie tak, a tutaj mamy po kilkanaście tysięcy, więc naprawdę dużo trzeba grać w tą grę i się namęczyć i denerwować, żeby cokolwiek osiągnąć, więc przy tej takiej walce o te pucharki też mogłaby z tym iść razem zabawa, czyli właśnie na takich eventach, jakie proponowałem. Napiszcie swoje zdanie, bo to jest też bardzo ważne. Ja się z wami pożegnam już, słuchajcie, trzymajcie się do następnego odcinka, no i cześć.